Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny odcinek programu Ratajski Fyrtel Kultury. Tym razem nadajemy, no i tutaj to zaproszenie robimy w Domu Kultury na Skarpie. Dlaczego akurat jesteśmy tutaj? Dlatego, że od kuchni sprawdzamy, jak są tworzone zgadywanki muzyczne. Jest to taki projekt, który urodził się w pandemii. No i to są takie zgadywanki, które pojawiają się raz na jakiś czas na facebookowym profilu Domu Kultury na Skarpie, ale o tym za chwilę. Oprócz tego wychodzimy w teren, czyli pokazujemy, co dzieje się teraz na boisku Olimp na osiedlu Rusa, bo możliwe już jest jego otwarcie, a także już myślimy o wakacjach i dlatego dopytujemy, czy w tym roku będziemy mogli pojechać do Gości Raju. Oprócz tego przyszło nam żegnać Krystynę Jagłę. Takich pracowników naprawdę będziemy wspominać bardzo długo.
Akcja.
Drodzy Państwo, a teraz zaglądamy do Domu Kultury na Skarpie. No właśnie trochę też jako przykład tego, co dzieje się w pandemii i jak bardzo instruktorzy z Domów Kultury no właśnie tak trochę kombinują, żeby nam, w pozytywnym słowa tego znaczeniu oczywiście, ale żeby nam umilić czas. No i to jest właśnie taka bardzo ciekawa sytuacja, że w Domu Kultury na Skarpie powstały zgadywanki muzyczne. Oczywiście każdy z nas słucha muzyki, lubi tej muzyki słuchać, ale do tego możemy trochę właśnie zastanowić się, pomyśleć. No bo właśnie, takie zgadywanki muzyczne, ale no, na takim wysokim jednak poziomie u Was.
Oczywiście, to już dzisiaj realizujemy 22 odcinek naszych zgadywanek. Pomysłów jeszcze mamy troszeczkę, ale liczymy na to, że mimo wszystko jak najszybciej będziemy mogli ten projekt, można powiedzieć, zakończyć, gdyż będzie to oznaczało, że wracamy do normalnej pracy. Dlaczego zgadywanki muzyczne? Do naszego Domu Kultury przylgnęła łatka muzycznego Domu Kultury z racji instruktorów, których tutaj mamy, w szczególności kierownika, pana Boltka Twardowskiego, który jest świetnym wokalistą, gitarzystą, Oraz Ani Macuk, która z kolei jest fantastyczną oboistką. Dlatego pomyśleliśmy, że należy wykorzystać te zasoby w jakiś sposób i właśnie stworzyć zgadywanki muzyczne, grane na żywo, rejestrowane, a potem odpowiednio zmontowane, by właśnie w jakiś sposób umilić naszym sympatykom, czy ogólnie mieszkańcom Rataj ten czas odosobnienia.
I tutaj właśnie powiedzmy trochę, jak to wygląda, czyli zaglądamy na waszego Facebooka. Oczywiście widzimy, jak Ania najpierw z Poltkiem, a później z panem Piotrem Wizą grają po kolei właśnie te piosenki. Oczywiście bez śpiewania, tylko gdzieś tutaj słyszymy tą melodię. Plus na Facebooku mamy takie podpowiedzi i to też jest no, taka ciekawa, wesoła rzecz.
Tak, to są pewne smaczki. Oczywiście, by zgadywanki zachowały jakiś swój charakter, no to prezentujemy tylko właśnie warstwę muzyczną. Często łatwiej nam po słowach zgadnąć, jaka to piosenka. Tutaj troszeczkę może posłużyliśmy się popularnym formatem, jaka to melodia w naszym autorskim wydaniu. Tak, smaczki są oczywiście. Śmiejemy się, że z nagrania każdego z odcinków moglibyśmy zmontować równie długi materiał z zakulis z różnymi ciekawymi rzeczami. Chociażby Ania, która zakłada szpilki na każde nagranie, mimo że nie lubi w nich chodzić na co dzień. Tak, podpowiedzi z kolei w postach facebookowych są mojego autorstwa. Staram się, by w jakiś sposób naprowadzić oczywiście naszych sympatyków, by odgadli kolejne pozycje. Natomiast staram się to zrobić właśnie w sposób taki zabawowy, można powiedzieć.
No to oczywiście zachęcamy i do tego, żeby na tego Facebooka zaglądać. No właśnie, 22 odcinek, ale tak naprawdę każdy odcinek jest tematyczny i o czymś. To nie są przypadkowe piosenki, tylko właśnie nawiązują do jakiegoś tematu albo do jakiegoś czasu, okresu, jak to się mówi.
Tak, rozpoczęliśmy od tematów z bajek, z filmów, z seriali. Staramy się, by to były polskie utwory, ale oczywiście pojawiają się też zagraniczne. Obecnie kończymy, można powiedzieć, taki mini cykl Polskie dekady muzyczne. Jesteśmy w latach 2000, został nam zatem jeszcze tylko jeden okres od 2010 do 2020 roku.
I miejmy nadzieję, że wtedy się pandemia zakończy, prawda?
O, mamy na to olbrzymią nadzieję. Śmiejemy się, że z odcinka na odcinek jest nam łatwiej, nie tylko jeśli chodzi o wprawę, ale też o, można powiedzieć, skomplikowanie tych utworów. Są one po prostu coraz prostsze muzycznie. Mamy to!
Drodzy Państwo, no, mamy piękną pogodę, już zaczyna się nam wiosna, w związku z tym, że trochę zaczynają nam się luzować obostrzenia znowu po raz kolejny, no to możemy spotkać się na stadionie ze spółdzielczym Olimp na osiedlu Rusa po to, żeby powiedzieć, że właśnie ten stadion od dziś, czyli od poniedziałku, jest otwarty.
Tak, cieszymy się po przerwie zimowej. Boisko już przygotowujemy od miesiąca. Pięknie rozkwita nam trawa. Siatki i bramki są uzbrajane, także jutro będziemy linię robili, ale od dzisiaj już rozpoczynamy zajęcia treningowe. Trenują tutaj dzieci i młodzież z trzech klubów sportowych, z Towarzystwa Sportowego Olimp, z UKS Talent i UKS Orlik, także jest pełne obłożenie od 16 do 20 godziny, codziennie są treningi.
No właśnie, to taka informacja dla osób, które gdzieś tam będą obserwować, co się na stadionie dzieje, no a osoby, które chciałyby przyjść i tutaj pograć?
Niestety tylko dopuszczone jest współzawodnictwo dzieci i młodzieży organizowane przez dany związek sportowy, także tylko mogą uczestniczyć w zajęciach zawodnicy klubowi.
Właśnie, od zawsze działają tutaj te trzy kluby. Czy w związku z tym, że mamy taką, a nie inną sytuację, może coś się zmieniło, czyli inne kluby mogłyby na przykład podpytać, czy wynajmiecie im ten teren?
No już od 3 miesięcy są telefony, bo wiem, że obiekty są zamykane z różnych przyczyn, z przyczyn remontowych. Niestety mamy pełne obłożenie. Tutaj mamy na danym treningu po 100 dzieci. Także już jest pełne obłożenie od godziny 16 do godziny wpół do godziny 20:30 są zajęcia treningowe, a w soboty i w niedzielę są mecze rozgrywane w ramach Ligi Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej.
To wszystko, o czym mówić, oczywiście może się odbywać tutaj w reżimie sanitarnym, co oznacza, że na to boisko mogą wejść tylko osoby, które trenują, nikt poza tym.
Tak, oczywiście, no, zgodnie z nowymi obostrzeniami limit jest tylko do 25 osób. Także nawet kiedyś tutaj po 100 dzieci trenowało, teraz tylko mogą po 25 dzieci bez udziału publiczności, także rodzice muszą na swoje dzieci czekać poza obiektem.
Za oknami piękna wiosna to czas nie tylko na porządki, ale i na planowanie letnich wyjazdów. Czy w swoim kalendarzu możemy zaznaczyć wyjazd do stanicy Gościraj w Gościmiu? Jest to piękne, urokliwe miejsce, 120 km od Poznania w środku Puszczy Noteckiej. To tam od wielu lat jeżdżą harcerze z Rataj i nie tylko, ale też całe rodziny. W tym roku wyjazdy do Gościmia też mają się odbyć, oczywiście jeśli pandemia pozwoli.
Plany to jedno, a rzeczywistość to jest druga strona medalu. Faktycznie będziemy oczywiście śledzić i na bieżąco obserwować wszystkie informacje rządowe. Cały czas to zresztą robimy. Będziemy czekać na wytyczne z ministerstw odpowiednich, czy będzie można zorganizować obozy dla dzieci i młodzieży w stanicy Gościmie.
Raj w Gościmiu. Jeżeli okaże się, że jest to z jakiegoś powodu utrudnione, będziemy chcieli organizować biwaki rodzinne właśnie dla osób, które chciałyby przyjechać po prostu i wypocząć. Możliwe też, że będzie to taka forma hybrydowa, czyli w pewnym czasie obozy, a w pewnym czasie biwaki. Nie połączymy tego, natomiast jeszcze to jest oczywiście w kategoriach planów. Jeżeli to będzie możliwe, jeżeli będziemy mieli ofertę, żeby po prostu z niej skorzystać, bo to jest piękne miejsce, zdrowe powietrze, czy same dzieci, czy z rodzinami, jak będzie taka możliwość. Jest to na pewno okazja, żeby to miejsce poznać, no i tym samym tam wypocząć.
Czy już jest coś takiego, że wiemy na 100%, że będzie inaczej w tym roku w Gościmiu, jeśli ten Gościm wystartuje?
Zakładamy, że będziemy mogli przyjąć mniejszą liczbę uczestników, bo są oczywiście ograniczenia co do powierzchni danego pokoju, ile osób może zamieszkiwać podczas takiego wypoczynku. To takie w pierwszej kolejności, no na pewno się to odbędzie z reżimem sanitarnym, czyli wszelakie dezynfekcje, dystanse, które będą możliwe. Natomiast mamy świadomość też tego, że na takim terenie, jakim dysponujemy, nie wszystko będzie możliwe do realizacji, czyli z pewnych rzeczy będziemy musieli rezygnować.
Wszystkie informacje na temat Gościmia będziemy Państwu na bieżąco przekazywać w Ratajskiej Telewizji Kablowej. Takie komunikaty będą się także pojawiać na klatkach schodowych czy w postach na Facebooku oraz na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Na ustach zawsze czerwona pomadka i uśmiech. Krystyna Jagła była osobą ciepłą, kochała przyrodę i drugiego człowieka. Można było na nią liczyć w każdej sytuacji. Od 2014 roku pracowała w Domu Kultury Orle Gniazdo, od 2017 w Jagiellonce. W kwietniu zabrała nam ją pandemia. Takich osób jak pani Krysia nie ma wielu. Dziś przyszło nam ją wspominać. Ale na prośbę zdjęcia do materiału zostawiamy w kolorze, ponieważ feria barw otaczającego nas świata nadawała jej życiu sens. Te kolory pięknie ubrały w słowa osoby, które z nią pracowały. To one najlepiej wiedzą, jaka była pani Krysia.
Była niezwykle ciepła, dobra, otwarta, zawsze bardzo pomocna i oddana swojej pracy. Jej uśmiech jest już nie tylko w Orlim Gnieździe, ale i na Ratajach słynny. Naprawdę witała każdego tym uśmiechem i nawet kiedy dzisiaj rozmawiamy z kimś o tym, że odeszła, ktoś nie może jej w pierwszej chwili skojarzyć, to mówi: ach tak, ta uśmiechnięta, piękna kobieta, to właśnie nasza Krysia. No cóż, no musimy żyć dalej i możemy tylko wspominać, jaka była kochana i jakie mieliśmy szczęście, że trafiła do Orlego Gniazda kilka lat temu. Krysia miała taką umiejętność, że trafiała przez żołądek do serca. Rzeczywiście praktycznie każde wspomnienie, które na Facebooku się pojawiło, zawiera wątek kulinarny, bo ona miała taką moc, tak jak wspomnieli jedni z wspominających ją, Marta i Krzysiek, potrafiła jednoczyć przy stole. Sprawiała, że każde nawet śniadanie takie w biegu, czy i pierwsze, czy drugie było takim małym świętem. Dbała o to, żeby był czas na to, żeby porozmawiać, zjeść i po prostu spędzić dobrze czas. I tego nam bardzo będzie brakowało.
Panią Krystynę na Facebooku w długim i osobistym wpisie wspominają wszyscy pracownicy Orlego Gniazda. Wspomina też Jagiellonka. Pracownicy Domu Kultury na osiedlu Jagiellońskim na panią Krysię mogli liczyć w każdej chwili, także w pandemii.
Ta otwartość, która powodowała, że zaskarbiła nas tutaj po prostu wszystkich. Obojętnie, czy to byli instruktorzy, czy to byli instruktorzy, którzy wynajmowali salę, czy to były dzieciaki, które przychodziły do Domu Kultury, czy rodzice, bo przecież jak wpadaliśmy na genialny pomysł robienia piaskownicy na przykład na sali imprez w trakcie zajęć, to Krysia mówi, nie ma problemu żadnego, po prostu się to ogarnie, tak?
Mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, ale to nie jest chyba ten przypadek.
No tak się mówi. Chociaż ja wiem, że będzie bardzo trudno. Przez te kilka lat żeśmy się tutaj naprawdę dosyć mocno zżyli, mimo że pandemia przyszła w międzyczasie i te nasze spotkania no nie były takie jakby codzienne, tak jak wcześniej. Ale to albo były rozmowy przez telefon, albo to były, nawet jak się przychodziło do Domu Kultury i nikogo nie było, na przykład Krysia była dzień wcześniej, czy była tego dnia przed nami, no to często na biurku karteczka, zajrzyjcie do lodówki, <laughs> miłego dnia, coś smacznego tam na was czeka. I to są te rzeczy, których się po prostu nie zapomina. No, drugiej takiej osoby no niełatwo będzie po prostu gdzieś się znaleźć, czy poznać taką osobę. No na pewno trudno.
Drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu. Kolejny Ratajski Fyrtel Kultury zaprezentujemy Państwu 4 maja, tuż po długim weekendzie. Także życzymy wszystkiego dobrego, wypoczynku i zdrowia przede wszystkim. Do zobaczenia.